Kolejny sabat w czasach pandemii, w czasach kwarantanny. Dzisiaj dwa tematy bierzemy na warsztat, czyli książkę o śmierci Marco Pantaniego i nowy kalendarz zaproponowany przez U C I. Gośćmi dzisiaj są tutaj od lewej strony ekranu Mariusz Czykier,
Dzień dobry.
Kamil Wolnicki,
Witam.
który jak sam mi przyznał będzie marudą, czyli nasz smerf maruda Kamil. No i
Postaram się.
gospodarze, czyli Igor Błachut
Kłaniam uprzejmie.
i Adam Probosz. Witamy serdecznie. Panowie, książka już przeczytana?
Cześć Dana.
Prawie.
Kamil?
Jestem w trakcie.
Jesteś w trakcie.
Jestem w trakcie, gdzieś tam sobie.
Ale to w trakcie to znaczy, że za- zacząłeś w połowie, pod koniec? Gdzie?
Jakąś jedną trzecią, może bliżej połowy gdzieś, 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 gdzieś jakoś tak.
No to w takim razie, Mariusz, ty jako pierwszy, skoro byłeś najpilniejszym uczniem i już przeczytałeś, to, to rozpocznij. Powiedz, jakie, jakie wrażenia po przeczytaniu tej książki. Przypomnijmy, mówimy o książce Marco Pantani, Ostatni podjazd.
Wiecie co, wrażenia mam takie z, yy, powielokroć tr- trudne. Znaczy uważam, że to jest z wielu powodów trudna lektura. Raz yy, dlatego, że rzeczywiście chyba mimo tego, że Matt Rendell z bardzo dużym szacunkiem dla, dla Pantaniego opisuje całą tę jego historię, to jednak mimo wszystko odziera go z tego mitu, który, który, który wokół niego narósł. I z tym się jakoś trzeba pogodzić podczas, podczas czytania tej lektury. Zwłaszcza pod koniec, ale to, to, to w takim razie nie będę zdradzał, jak, jak, jak chłopaki jeszcze nie skończyli. Natomiast to jest też lektura moim zdaniem trudna literacko. Ja miałem takie wrażenie, czytając tę książkę, że Matt tak często ucieka w różnego rodzaju dygresje, takie opisy. Każda postać, która się nagle pojawia, jest, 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 jest bardzo precyzyjnie opisana. I to, to też trochę utrudnia tę lekturę. Znaczy ona, ona, ona się robi taka, taka wielowątkowa, wielo, wielopłaszczyznowa i w którymś momencie, to zresztą podzieliłem się z tobą tak, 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 takim, takim zdaniem, które mnie urzekło w tej książce. Jest opis któregoś z etapów Giro decydującego dla losów całego wyścigu. Gdzieś tam się pojawił pies na drodze, po czym następuje opis zupełnie, zupełnie jakiegoś innego fragmentu i, i takie zdanie, które, które jest moim ulubionym. Nie wiadomo, co stało się z psem, ale Marco Pantani wygrał Giro di Italia.
<laughs> Więc takich, takich historii jest, takich wątków jest tam wiele i rzeczywiście chociażby z tego powodu ta lektura wymaga bardzo dużej uwagi, żeby, żeby to wszystko po, po, połączyć. Opisy medyczne tego, co się później działo, zwłaszcza opisy całej tej historii po śmierci Marco Pantaniego i tego, tego, tych, tych wszystkich wątków i teorii, które gdzieś tam się później zaczęły pojawiać, to jest katorga. To, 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 to bardzo trudno jest przez to przebrnąć, ale to też jest niezwykle ciekawe z, właśnie z takiego punktu widzenia, jak odczarował Rendel mit Pantaniego. Pod, pod wieloma względami, więc, więc tu wydaje mi się, że to jest.
No jak sam stwierdzi-, jak sam stwierdziłeś jeszcze zanim rozpoczęliśmy sabat, kopie, kopie po nerach ta końcówka książki.
Tak, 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 tak jest. I, i, i mnie się wydaje, że nie chcę tutaj oczywiście zdradzać i odbierać czytelnikom przyjemności z odkrywania tego, ale wydaje mi się, że, że w dużej mierze jest też taką odpowiedzią na pytanie, które gdzieś widziałem u ciebie się pojawiło, zadane przez, przez któregoś z komentującym, z komentujących, dlaczego Armstronga po prostu skreśliliśmy, a Pantaniego ciągle, a Pantani ciągle jest na piedestale. To, to, to myślę, że tutaj jest sporo odpowiedzi na to pytanie. Dlaczego właśnie, jak Włosi zadbali o to, żeby, żeby utrzymać Marco Pantaniego na, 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 na tym pomniku, żeby ten pomnik cały czas był dobrze oświetlony i, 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 i to był ciągle w centrum uwagi właściwie.
E, tak, ja w, ale to ja na koniec może Kamil, twoje wrażenia po tej jednej trzeciej książki, jak powiedziałeś.
Cieszyłem się tym, co mówił, co mówił Mariusz, że, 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 że końcówka gdzieś tam obedrze ze złudzeń, chociaż ja akurat od lat w tym przypadku żadnych złudzeń nie miałem. Ja był taki czas, kiedy gdzieś tam sobie mocniej studiowałem to, co można było studiować z historii Marco Pantaniego, bo, bo, no bo jest to fascynująca historia na, na swój sposób. Wiele razy byłem we Włoszech przy okazji Giro di Italia i nie wiem, pamiętam, dwa tysiące siedemnasty czy osiemnasty rok, e, gdzieś jakiś etap, który, miasteczko, przez które przejeżdżał Pantani dwadzieścia lat wcześniej, oczywiście całe ulice wymazane jego, jego przydomkiem, oczywiście ludzie rozmawiający o Marco Pantanim i tak dalej. Ja nigdy nie potrafiłem tego tak do końca zrozumieć, bo, bo tak, rzeczywiście jak się gdzieś tam odtwarza dzisiaj sposób, w jaki jeździł Marco Pantani, jak bezkompromisowo atakował, właściwie no, no, takiego kolarstwa, jakkolwiek to brzmi, takiego kolarstwa, jakiego dzisiaj już nie ma. To, to było takie kolarstwo, jakiego dzisiaj już nie ma, natomiast to było oszustem, po prostu było oszustem. Było oszustem jak Lance Armstrong, jak Floyd Landis, jak, jak cała masa gości, na których zabrakłoby naszych wszystkich palców u rąk i nóg.
Mhm. A sama książka? Powiedz o samej, o samej lekturze.
Wiesz co, książka jest taka, jakiej, przynajmniej dotąd, dopóki doszedłem, taka, jakiej się spodziewałem. Jest rzeczywiście, jest rzeczywiście bardzo dokładna, jest, przynajmniej takie sprawia wrażenie, tak? Ja mam wrażenie, że, że tutaj lekcje zostały mocno odrobione, że autor chce przekazać całą masę rzeczy. Czasami rzeczywiście, tak jak mówi Mariusz, no gdzieś tam wątek na wątku narasta i, i no ale okej, no jak już czytamy książkę, to, to czytajmy ją uważnie, <laughs> więc ja nie mam z tym problemu. Najwyżej czytam coś jeszcze raz od nowa, jeśli się w czymś pogubię, bo, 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 bo na jakiś czas, nie wiem, gdzieś tam myśl mi czy skupienie odejdzie. Więc gdybym miał powiedzieć dzisiaj, to tak polecam, choć jeszcze nie przeczytałem całej, ale po tym fragmencie jest, jest to książka, którą no, każdy, kto, kto to zawodowe kolarstwo lubi, to powinien przeczytać.
Tak, no a propos tej do, dokładności, no Matt opowiadał to, bo w, nie wiem, czy widzieliście, wspólnie z Mattem robimy takie krótkie filmiki, ja czytam fragmenty książki, Matt trochę opowiada, no i mówił o tym, że on po prostu pojechał do Włoch, on sprzedał swój dom w Anglii, pojechał do Włoch i spędził rok, żeby zrobić po prostu dokładne dochodzenie. On nawet przez wiele osób we Włoszech do dzisiaj nie jest lubiany za to, jak ta książka wygląda i za to, co w tej książce przekazał, bo oni jednak cały czas myśleli, że on chce kolejny napisać, no, kolejny pomnik postawić Pantaniemu. A ta książka, mówmy się, nie jest pomnikiem dla Marco Pantaniego.
Nie jest pomnikiem, i dobrze, że nie jest pomnikiem, natomiast a propos autora, mam nadzieję, że, że, że w sobotę będę mógł zaprosić do, do przeglądu sportowego, bo, bo wiem, że Kuba Radomski, mój redakcyjny kolega, robił materiał i, i, i właśnie między innymi o tym, o czym mówiłeś, o, o przeprowadzce do Włoch i tak dalej, i tak dalej. Rzeczywiście duża, właściwie ogromna praca.
Igor, twoje wrażenia?
<clears throat> Chciałem tutaj w tej sytuacji wyręczyć Kamila, bo on obiecał, że będzie marudził, a przed chwilą nie zamarudził za bardzo, więc żeby nie było, że nikt nie marudzi, to ja zacznę. E, otóż mam wrażenie, że to, o czym mówiliście przed chwilą, to znaczy to, że facet poświęcił rok życia i właściwie rzucił się z głową w dół do, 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 do tej historii, którą chciał jak najbardziej drobiazgowo odtworzyć, no to w jakiś sposób tej książce szkodzi. To znaczy, moim zdaniem jest tam za dużo tego wszystkiego. Tak jakby on przy redakcji, o ile takowa była, bo osobnym tematem jest to, w jaki sposób ona jest napisana fizycznie i w jaki sposób jest przetłumaczona, no ale to jakby już nie, nie wina autora. Ale mam wrażenie, że przy redakcji zabrakło mu takiego, no nie wiem, chłodnego spojrzenia, że być może pakowanie wszystkich detali dotyczących wszystkich osób, które w jakikolwiek sposób były związane z historią Pantaniego, nie jest konieczne. Dla e, dobrego przedstawienia tej historii wiele wątków to tam No nie, ani nie wnoszą one specjalnie wiele, ani być może z uwagi na tłumaczenie takie trochę topornawe, nie do końca, nie do końca fajnie malują ten obraz, tło realiów, w jakich, w jakich Pantani się wychowywał, w jakich warunkach wzrastał jako sportowiec i potem jako sportowiec się, co tu dużo mówić, skończył. To znaczy jest to wszystko bardzo fajnie, ale mam wrażenie, że momentami aż za dużo. I przechodzi się przez kolejne fragmenty tej historii trudem.
Wiesz co, ja się, wiesz co, ja, ja też się nad tym zastanawiałem, z tym, że tak sobie myślę, że, że nie wiem, czego oczekiwałeś zaczynając, miałem powiedzieć otwierając, ja nie otwierałem, bo trzeba na komputerze. Ja, ja nie spodziewałem się kolejnej, e, kolejnej historii, która będzie gładko płynęła, tylko właściwie nie, nie wiem czemu, może to był błąd, okazało się, że nie, ale spodziewałem się czegoś nie dla wszystkich, tylko dla tych, którzy co do szczegółów chcą, chcą gdzieś tam moment po momencie przez tę historię przejść. Czyli jak wiadomo, no pewnie ci, którzy się tylko tym kolarstwem interesują.
Tak, ale to myślę, że myślę, że
Znaczy nie jest to na pewno książka, która miałaby kogokolwiek zachęcić do kolarstwa, tak, tak, tak mi się wydaje i sądzę, że nie takie było jej założenie, bo, bo to idzie zupełnie w drugą stronę.
no takie na pewno nie. To znaczy nie, nie ten target zupełnie. Natomiast jest to jedna z takich książek, nie wiem, też mam w domu taką męczącą potwornie biografię Iggy Popa, tu zmieniając zupełnie temat. No, ciekawa postać barwna, życie też szalenie interesujące, natomiast facet, który tę biografię popełnił, jest tak męczący, jeśli chodzi o przytaczanie jakichś pierdołowatych detali, że to jest no, trudne do uniesienia przy czytaniu. Na szczęście sam sobie tego nie kupiłem, tylko dostałem w prezencie, więc przynajmniej o tyle jestem do przodu, podobnie jak z książką o Pantani. Także, także to fajnie.
Dobrze, że mnie otwierasz, bo lubię Iggy Popa i pewnie, pewnie może te, może
Natomiast no, sama historia, no, poruszająca, to tu dużo mówić.
Natomiast słuchajcie, ja, ja wam powiem, bo ja no, miałem przyjemność porozmawiać trochę z Matem o tej książce na naszym niedawnym wspólnym wyjeździe i, i rzeczywiście Mat się trochę miotał pisząc tę, pisząc tę, tę książkę. Jak, jak spojrzycie w inne jego książki, na przykład tą, którą ostatnio wydał o kolumbijskim kolarstwie, ona jest pisana zupełnie innym językiem, ona jest pisana z dużo większym sercem, ona, ona jest zupełnie inaczej pisana. Natomiast tu ja sam widzę momentami, jak on się, jak on się miotał pomiędzy właśnie próbą jakiejś takiej, takiego, no nie wiem, uatrakcyjnienia tej opowieści, oddania innym głosu, gdzieś o, o, takiego innego stylu opowiadania, a taką dokumentalną dokładnością, bo, no bo on uparł się, że on zrobi śledztwo, że on przyjedzie jako ten dziennikarz z zewnątrz, obiektywny, który spojrzy na to, ale też dla tego swojego obiektywizmu potrzebował jakby dokumentów, że on rzeczywiście, no zresztą to, to co jest na końcu właśnie, te, te, te wszystkie dokumenty medyczne i tak dalej, i tak dalej, przez to się bardzo trudno przechodzi, ale mam wrażenie, że to taka książka, która właśnie troszkę tak w rozkroku powstała, że on sobie dał zadanie, które nie, nie do końca odpowiadało jego stylowi mówienia, stylowi pisania, chociaż z drugiej strony, jak, jak pytałem go o samego Pantaniego, to on mi też powiedział, słuchaj, ja go podziwiałem, ale ja sobie zdawałem sprawę to, co Kamil powiedział, ja, ja dobrze wiedziałem, na czym to polega i co, co jest u podstaw tego wszystkiego.
No i myślę, że to jest, wiesz co, jeden z powodów, dlaczego ta książka wygląda tak, jak wygląda, dlatego że ona moim zdaniem była pisana z pewną tezą, to znaczy z tezą, że Pantani jednak był oszustem i, i, i to trzeba powiedzieć sobie wprost.
Tak z tezą. Nie teza.
Słucham?
Z jaką tezą? To nie teza, to fakt.
No nie, ale mówię, mówię, mówię o takim podejściu do pisania książki, tak?
Trudno było inaczej podejść,
Że, że podchodzisz z pewną myślą, że, że, że on rzeczywiście był oszustem, ale chcesz pokazać, wiesz, całe to tło i, i jakby wyjaśnić właśnie, dlaczego tego oszusta ciągle trzymamy na, na, na piedestale. To, to ja mam takie wrażenie, że to, to była właśnie ta trudność, którą chyba sobie Matt Rendell, no nie, nie chcę wchodzić w jego buty i to pewnie Adam wiesz lepiej, ale, ale wydaje mi się, że, że, że bije z tej książki to, że on chyba sobie nie do końca zdawał z tego sprawę, jak, jak, z, z czym się mierzy, że, że pogodzenie tych dwóch rzeczy, żeby, żeby podejść z szacunkiem do oszusta, no bo to tak trzeba trochę nazwać, no jest jednak mimo wszystko bardzo trudne.
No dobrze, no ale to też nie zapominajmy o, o, o tym, w jakich czasach się ścigał Pantani. No co mamy płakać nad Bjarne Riisem i Janem Ullrichem, których objeżdżał wtedy?
Nie, no, absolutnie.
Tak, tak.
No, no cała czołówka uciekła, no to sami im się wylewało, także nie przesadzajmy.
Natomiast to, to też, to też ciekawa, to też ciekawa historia i pewnie trochę
No.
też ciekawa historia i pewnie trochę nawiązująca do tego, o czym będziemy za chwilę rozmawiać, ale jedna z rzeczy, która mnie uderzyła, to to, jaki jest, jaki był wówczas stosunek władz U C I do, do całego problemu.
Czasy historia.
Przecież te wszystkie historie, to nie wiem, czy już to jest chyba gdzieś dalej, więc mogliście jeszcze nie, nie, nie dobrnąć, ale, ale, ale jest tam cała historia, w jaki sposób były blokowane badania Pantaniego przed wyjazdem na Igrzyska Olimpijskie do Sydney. No to, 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 to dopiero <laughs> robi wrażenie, że, że tak naprawdę, tak jak dzisiaj mówimy o dopingu sponsorowanym przez Rosję, tak myślę, że na początku naszego wieku moglibyśmy spokojnie mówić o, o dopingu wręcz sponsorowanym właśnie przez, przez, przez U C I. Więc tutaj te też są, też są ciekawe.
No ale przecież to wyszło, to wyszło i w przypadku Armstronga, to, to, to wyszło i w kilku innych, innych przypadkach, że i tutaj miało sporo, sporo za uszami.
Tak, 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 oczywiście.
Natomiast rzeczywiście ja wam powiem, że, że Matt mi sam powiedział, że jakby jak wszedł w ten temat, to sam był przerażony. Znaczy on nie myślał, że to szło aż tak daleko już. Dodając do tego jeszcze jakby <clears throat> całą sprawę no, choroby psychicznej Marco, no bo tej de- depresji, w którym, z którą on żył i tak, i tak dalej. No ale też właśnie przekopanie się przez te całe dokumenty, przez tą całą medyczną dokumentację i tak dalej, no Matt powiedział, że to było, to było przerażające, że on sam momentami siedział i właściwie zastanawiał się, łapał się za głowę, za co ja się, za, za co ja się zabrałem.
ale to też pokazuje pewne Pozwala wyciągać pewne ciekawe wnioski, tak sobie myślę, bo przyjechał gość z zewnątrz, w ciągu roku dotarł do takich dokumentów, widział takie rzeczy, o jakich, o jakich sam nie myślał, że je zobaczy, a jednocześnie mu działo się to wszystko w kraju, który <clears throat> potrafił dziesięć czy dwanaście lat po śmierci Pantaniego w najważniejszych gaz-, na okładkach najważniejszych gazet pisać o tym, że został zamordowany albo jakieś inne pierdoły. No.
Tak, i takie teorie ciągle powstają.
Coś tam, coś tam, coś tam z tymi Włochami nie halo.
Nie, słuchajcie, ja mam do tego takie podejście, to jest być może moje zupełnie prywatne podejście, bo ja myślę, że różnica, tak jak mówiłeś, Mariusz, o tym Armstrongu i Pantanim, dla mnie główna różnica polega na tym, że Pantani był artystą. Że jak się patrzy na to, jak jeździł Pantani, jak się patrzy na jego styl, na jego lekkość, na ten właśnie brak kalkulacji, no on był artystą. Armstrong nie był artystą, Armstrong był jakimś zimnym killerem. I ja myślę, że taki zimny killer nie zostaje tak w pamięci kibiców, jak właśnie zostaje artysta, jak zostaje ktoś jeżdżący tak jak Pantani, niezależnie od tej całej reszty.
Natomiast, natomiast co do zasady obaj podpadają pod ten sam paragraf.
No i jeszcze nie zapominajmy, że Armstrong...
Zgadza się. Zgadza się.
Tak, ale nie, nie, nie zapominajmy też, że Armstrong był obcy. W takim sensie, że, że, że przyjechał ze Stanów, nie był tym naszym tutaj wypieszczonym, wykuchanym od, od, od małego jeżdżącym.
Ale w Stanach też nie stał się legendą.
Słucham?
W Stanach też nie stał się legendą. Tam oczywiście kolarzy, kolarzowi dużo trudniej stać się legendą, ale, ale no też, też się nie stał. Poza tym, Kamil, to co powiedziałeś o tych paragrafach. Owszem, ale, ale zawsze ludzie artystę będą pamiętali inaczej. To jest tak jak, wiesz, no jak, nie, nie wiem, Iggy Pop, o którym Igor, Igor wspominał, no przecież wiadomo, że facet całe życie brał dragi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale do dzisiaj się kupuje jego kolejne płyty, bo są, bo jest świetnym muzykiem i nikt się właściwie nie zastanawia nad tym, jak to jego życie wyglądało, chociaż to, tam by też parę paragrafów można było zastosować.
No ale wiesz,
Ale nie znam przepi-, nie, nie, nie znam żadnych przepisów estradowych, które by mówiły, że gość nie może być nawalony, czy coś takiego. Może istnieją, nie wiem, ale nie słyszałem. Tu istnieją reguły, które jeden łamał.
Nie no, branie, branie, branie narkotyków jest zabronione na, na całym świecie, ta, tak naprawdę w przepisach, tak?
To,
no ale tworzenie muzyki czy sztuki po, po, po dragach nie jest zakazane.
to do zas-, ale to do zasady nie pozwala, nie pozwala głośniej śpiewać.
<laughs> No, no może nie, chociaż zachowania sceniczne Iggy'ego Popa, myślę, że Igor po tej biografii możesz więcej powiedzieć, w dużej mierze wynikały jednak z tego, że brał narkotyki i gdzieś tam one wzma- wzmacniały ten efekt, no.
No tak, myślę, że się, że się napędzali nawzajem te, te środki i on jako taki. No ale wracając do, do Pantaniego, tam też był wątek sceniczny przecież. Nie wiem, czy już Kamil dotarł do, te, do tej sprawy z karaoke, czy nie, ale To też, też specyficzna historia i, i myślę, że wiele mówiąca o, o tym człowieku jako, jako właśnie o człowieku, nie jako kolarzu, oszuście, nie oszuście, to, to jakby mniejsza o to, ale o to jak, jak facet, który z jednej strony był idolem sportowym Włoch, no bo w pewnym momencie on był numerem jeden, jeśli chodzi o włoski sport niepiłkarski.
Był.
Chyba nawet jako piłkarski, Igor, bo to był czas, kiedy Roberto Baggio przestrzelił, przestrzelił karnego w finale i, i tak Włochom z tymi piłkarzami nie po drodze było trochę.
No tak, kiedy, kiedy Baggio nie strzelił karnego, tak. No troszkę mieli tak, mieli, mieli trochę gorszy moment, ale <laughs> gorszy, bo zostali wicemistrzami świata, oczywiście porażka kompletna. Ale yy, zmierzam do tego, że z jednej strony facet, który no, teoretycznie powinien czerpać z życia garściami, być taki hej do przodu i w ogóle, a, a takie właśnie wątki pokazywały, że kurczę, kompleksów tam była po prostu cała furmanka. Przeciekawe, przeciekawa historia i interesujące to wszystko, no ale niestety bez happy endu. Niemniej y, y, polecam, chociaż tak jak mówię, czyta się to rozmaicie, czasami lepiej, czasami gorzej wchodzą pewne fragmenty.
Ale myślę, że chyba wszyscy się możemy z tym zgodzić, że, że warto, że warto sięgnąć po tą książkę i warto ją przeczytać. Oczywiście jeśli, jeśli ktoś się interesuje tym zawodowym kolarstwem, jeśli tego typu historie go, go interesują, bo jeśli ktoś pójdzie na samą sensację, to, no to myślę nie do końca, bo tam jednak za, za dużo jest tej innej historii.
Hmm. No tym bardziej, że wszyscy wiedzą, jak się, jak się rzecz skończyła, prawda, więc tutaj niespodzianki nie będzie raczej.
No nie, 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 nie będzie to duży spoiler, jak powiemy, że Marco się po prostu zaćpał.
Warto na pewno.
No.
No tak.